Kilka dni temu pojawiły się spekulacje o wejściu na polski rynek innego dużego gracza na globalnym rynku e-commerce. Allegro jest platformą zakupów online, która znajduje się na liście 10 największych witryn e-commerce na świecie. Akcje zagraniczne zasługują na udział w portfelu inwestycyjnym. Sea Limited dało stopę zwrotu inwestorom równą ponad 50%. Polska ma być pierwszym rynkiem w Europie, na który zamierza wkroczyć Shopee. Przychody firmy Sea Limited wzrosły o ponad 150% w ostatnim kwartale, rok do roku. Dla porównania przychody Allegro w tym samym kwartale wzrosły o 28%. I ważniejsze jest inwestowanie w rozwój firmy i zdobywanie nowych rynków. Wysokie marże Allegro wskazują, że jest o co walczyć. Czy Shopee uda się zaistnieć na polskim rynku opanowanym przez Allegro? Czy jest to czas na sprzedaż akcji Allegro ze względu na zwiększoną konkurencję ze strony Amazona i Shopee, która niewątpliwie spowoduje presję na marżę tej największej spółki z indeksu WIG20? Ale najpierw suchar dnia. Wchodzi facet do sklepu z zegarkami i mówi: zegarek, który u pana kupiłem pół roku temu, popsuł się i jest tylko do wyrzucenia. A zapewniał mnie pan, że będzie na całe życie. Pan wtedy bardzo źle wyglądał. Wiele osób zaczynających inwestować na giełdzie kupuje za swoje oszczędności największe spółki na polskiej giełdzie. Największe i najbardziej płynne polskie spółki zawarte są w indeksie WIG20. Jak nazwa wskazuje, zawiera on 20 spółek. Wielkość tych spółek może sugerować to, że najlepszy czas wzrostu tych firm jest już za tymi spółkami i dlatego niekoniecznie są to spółki, które dostarczą najlepszych stóp zwrotu przy ograniczonym ryzyku. Są to także spółki najczęściej analizowane przez analityków, a więc rzadko zdarzy się sytuacja, że rynek nie widzi czegoś istotnego. Wśród mniejszych oraz rzadziej analizowanych spółek łatwiej jest znaleźć dobrą okazję inwestycyjną. Jedną z ciekawszych, a jednocześnie największą spółką na polskiej giełdzie i w indeksie WIG20 jest spółka Allegro. I chyba nie muszę Ci jej przedstawiać. Allegro jest platformą zakupów online, która znajduje się na liście 10 największych witryn e-commerce na świecie pod względem miesięcznej liczby odwiedzin. Nie tak dawno Amazon zaczął działać na polskim rynku zakupów online, a kilka dni temu pojawiły się spekulacje o wejściu na polski rynek innego dużego gracza na globalnym rynku e-commerce, a mianowicie Shopee. Shopee jest platformą zakupów online z Singapuru, która operuje głównie w krajach Azji oraz Ameryki Południowej. Platforma Shopee jest jednym z biznesów spółki Sea Limited. Dobrze się składa, bo nie tak dawno nagrałem dla Ciebie wideo, w którym mówiłem, dlaczego nie inwestuję w spółkę Allegro oraz dlaczego wybrałem właśnie spółkę Sea Limited jako reprezentanta branży e-commerce w moim portfelu inwestycyjnym. Był to jeden z pierwszych filmów na tym kanale YouTube. Od momentu publikacji tego filmu Sea Limited dało stopę zwrotu inwestorom równą ponad 50%. W tym samym czasie Allegro wzrosło tylko o 21%. Sea Limited wzrosło zatem ponad dwa razy więcej w ciągu niecałych 4 miesięcy. Pokazuje to również, że nie warto się ograniczać tylko do polskiego rynku, ponieważ często lepsze spółki można znaleźć na zagranicznych rynkach.
Akcje zagraniczne zasługują na udział w portfelu inwestycyjnym. Mój portfel akcji, który zawiera spółki polskie, jak i zagraniczne, w okresie ostatnich prawie 3 lat uzyskał stopę zwrotu blisko 113%. W tym samym czasie indeks WIG20 wzrósł o niecałe 4%. WIG20 Total Return, który bierze pod uwagę wypłacane dywidendy, wzrósł o niecałe 9%, a uznawane przez wielu za najlepsze zabezpieczenie przed inflacją złoto wzrosło o 43%. Jestem transparentny co do moich inwestycji. Od kilku lat dzielę się moją inwestycyjną drogą na blogu oraz kanałach YouTube po angielsku i od niedawna również po polsku. Wbrew temu, co twierdzili guru inwestowania, moje najlepsze inwestycje to spółki wzrostowe. Na akcjach Tesli zarobiłem jak dotąd ponad 110 tysięcy złotych. Apple, Google czy Facebook również nagrodziły mnie sowicie za trzymanie ich akcji w portfelu. A moje najlepsze polskie inwestycje to spółki z branży gier, Ten Square Games oraz Playway. Niektóre z tych spółek są nadal obecne w moim portfelu inwestycyjnym. Widzowie prosili mnie o dostęp do całego mojego portfela. Możesz dołączyć do mojej grupy, w której dzielę się składem portfela oraz informuję o wszystkich transakcjach. Link do dołączenia jest poniżej oraz w opisie do tego filmu. A jeśli chcesz obserwować moją drogę i analizy, którymi się z Tobą dzielę na tym kanale, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowym filmie. Wróćmy teraz do spółki Sea Limited i jej platformy sprzedaży online Shopee. Sprzedawcy internetowi w Polsce już od początku sierpnia otrzymują telefony od tej firmy z propozycjami współpracy, a platforma podpisała umowy na dostawy z DPD i InPostem. Polska ma być pierwszym rynkiem w Europie, na który zamierza wkroczyć Shopee. Firma początkowo zamierza oferować darmową dostawę. Jeśli interesuje Cię bardziej szczegółowe omówienie tej spółki, to odsyłam do mojego filmu na tym kanale sprzed 4 miesięcy. W tym filmie dosyć szczegółowo omówiłem, czym zajmuje się ta spółka oraz mówiłem o moich powodach, dlaczego w nią zainwestowałem. A jeśli chcesz, żebym przeanalizował dla Ciebie bardziej szczegółowo obie firmy, Allegro i Sea Limited, kliknij łapkę w górę. Wykonam wycenę porównawczą oraz dodatkowo spojrzę na obie firmy z perspektywy cyklu życia firmy. Jeśli ten film otrzyma 200 łapek w górę, nakręcę dla Ciebie kolejny film, w którym zajmę się tym tematem dla Ciebie. Ale tak na szybko o różnicach między Sea Limited i spółką Allegro. Dwa główne aspekty odróżniające te dwie spółki to znacznie szerszy zakres prowadzonego biznesu poprzez spółkę Sea Limited. Ale o tym za chwilę. A drugi aspekt to znacznie szybszy wzrost tej firmy, która dynamicznie zdobywa kolejne rynki. A jednym z powodów stojących za sukcesem tej firmy jest efekt synergii między dwoma głównymi biznesami Sea Limited. Przychody firmy Sea Limited wzrosły o ponad 150% w ostatnim kwartale rok do roku. Dla porównania przychody Allegro w tym samym kwartale wzrosły o 28%. Ale porównując tylko biznes sprzedaży online, wzrost był nawet większy i wyniósł ponad 160% w drugim kwartale 2021 roku.
Garena, czyli inna działalność firmy Sea Limited, która jest biznesem w branży gier, jest wysoce zyskowna i pozwala finansować rozwój pozostałych biznesów spółki Sea Limited, czyli Shopee i SeaMoney. Czy myślisz, że to jest rzadko spotykany model, w którym jeden z biznesów jest rozwijany dzięki sukcesowi i zyskom innego? Jest inna duża firma, która w podobny sposób finansowała rozwój swojej platformy e-commerce. W roku 2020 Amazon wygenerował tylko 12% przychodów z Amazon Web Services, czyli swojej platformy cloud computing. Ale jako wysokomarżowy biznes Amazon Web Services dostarczył prawie 60% zysku firmy. I to właśnie dzięki sukcesowi AWS Amazon mógł szybko rozwijać swoją działalność e-commerce. Jeśli nie przekonuje Cię to, dlatego że biznes e-commerce spółki Sea Limited jest nadal niedochodowy, musisz zrozumieć, że to jest wybór zarządu tej firmy, który woli reinwestować w zdobywanie nowych rynków zamiast chwalenia się zyskiem. Niedawno CEO firmy Sea Limited na pytanie, kiedy Shopee może stać się zyskownym biznesem, odpowiedział, że Shopee mogłoby być zyskownym biznesem w każdym momencie. Ale uważa on, że to nadal są początki tej firmy i ważniejsze jest inwestowanie w rozwój firmy i zdobywanie nowych rynków. Ja zgadzam się z takim podejściem i preferuję inwestowanie w takie właśnie spółki. Analitycy mają często problem z takimi spółkami i to jest powód, dla którego przez bardzo długi czas wielu nie rozumiało spółki Amazon czy Tesla. Co do Tesli, to nadal wielu analityków nie rozumie tej spółki, ale spokojnie, ja się cieszę taką sytuacją, bo jestem w stanie tanio akumulować akcje tej spółki na długi termin. Ale dlaczego Sea Limited wybrało właśnie Polskę jako pierwszy rynek europejski? Myślę, że powodem jest to, że Polska jest krajem z wysoką liczbą ludności. Wysokie marże Allegro wskazują, że jest o co walczyć, a dodatkowo Amazon nie ma takiej mocnej pozycji jak w innych mocno zaludnionych krajach europejskich. Czy Shopee uda się zaistnieć na polskim rynku opanowanym przez Allegro? Czy jest to czas na sprzedaż akcji Allegro ze względu na zwiększoną konkurencję ze strony Amazona i Shopee, która niewątpliwie spowoduje presję na marżę tej największej spółki z indeksu WIG20? Zwiększona konkurencja jest na pewno dobrą wiadomością dla klientów. Nie odpowiem Ci na pytanie, czy teraz kupować, czy sprzedawać Allegro czy Sea Limited, bo nie znam Twojego podejścia do inwestowania i tego, jak długą masz perspektywę w inwestowaniu. Czy posiadasz spółki z branży e-commerce w swoim portfelu inwestycyjnym? Jakie to spółki? Podziel się w komentarzu. Czy uważasz, że Shopee odniesie sukces w Polsce? Oraz czy używasz serwisu Amazon do zakupów online w Polsce? Jako że mieszkam w Wielkiej Brytanii, Twój komentarz może dać mi większe zrozumienie rynku e-commerce w Polsce. Specjalnie dla Ciebie przygotowałem raport, w którym omawiam 15 spółek z branży sprzedaży online, które mam na swojej liście obserwacyjnej. 4 spośród tych spółek posiadam w swoim portfelu inwestycyjnym. Pobierając ten e-book, dodatkowo zostaniesz zapisany lub zapisana do listy mailowej i będę Cię powiadamiał o nowych filmach na tym kanale YouTube, więc masz kolejny powód do pobrania tego raportu. Link to inwestowanie2.0.pl/15.
Link jest również w opisie do tego filmu. W tym filmie przedstawiłem swoje opinie, które nie są poradami inwestycyjnymi. Zawsze wykonaj odpowiednie analizy, zanim zainwestujesz w jakiekolwiek aktywa. A jeśli ten film dał Ci wartość i poszerzył Twoje zrozumienie tematu, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia od YouTube o nowym filmie na tym kanale. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Niech wzrosty będą z Tobą. Cześć!